Hello wszystkim! Witamy Was bardzo serdecznie w walentynki. Jej! Pierwszy raz od e, trzech lat chyba gdzieś jedziemy. Właściwie do naszego ulubionego Pod Wiązem, bo e, dwa lata temu nie pojechaliśmy, no bo były te różne sytuacje dziwne, wirusowe. I były tylko boksy jakby robione, więc zamawialiśmy sobie boksa do domu, ale to też było w sumie fajne. W zeszłym roku mieliśmy właśnie jechać na śląskie walentynki, wrzucałam z tego vloga w sumie, nie wiem, czy oglądaliście, czy, czy nie, ale nie pojechaliśmy, bo ja byłam chora i miałam katar i kaszel, więc siedzieliśmy w domu, po prostu Grzesiek przywiózł tak jakby na wynos. No a teraz jedziemy! Uihi! Także cieszę się bardzo. Dzisiaj są walentynki w stylu azjatyckim. I widziałam już tam na Instagramie trochę ten wystrój. Wygląda bardzo fajnie. I ma w ogóle jakaś taka muzyka być i anime ma być puszczane, także fajnie. No i zrobiłam sobie taki różowy make-up i mam taką sukienkę. Nie wiem, może kiedyś wam później pokażę, bo teraz ciężko w samochodzie. No, cieszysz się?
Co?
Czy się cieszysz, że jedziemy?
No, cieszę, cieszę, cieszę. Dawno nie było nas w restaurantu.
No właśnie. W restaurantu to byliśmy ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym w lutym.
Przedwczoraj. Nie, przed, przed.
Aha, no, no tak, ale że tak sami. No, no to przedwczoraj byliśmy ze znajomymi, no ale <laughs> chodziło mi, że tak sami.
A, to...
No. Dobra, no to też było wtedy, sami byliśmy też na walentynkach właśnie te trzy lata temu i wtedy były walentynki P R L i strasznie mi się też podobało, fajnie, bo zresztą jest taki fajny klimat i wszystko jest tak dopasowane, także nie mogę się doczekać na azjatyckie walentynki, chociaż mam obawę, że y, dla mnie mogą być ogólnie za ostre rzeczy, bo jak wiecie, ja nie jem ostrych rzeczy, ale myślę, że coś tam się znajdzie dla mnie.
O shit.
Co się stało? Nie zdążymy.
Ale korek.
O kurde. Shika D D. Shika D D D. Korek. Proza życia. Jeszcze chciałam powiedzieć, że ogólnie no nie nagrywałam w sumie od rana, bo yy, no w sumie za bardzo nie miałam dzisiaj tak jakby co nagrywać od rana. Mała też ma trochę katar niestety, no ale ona została z dziadkami, więc <laughs> ma dobrą rozrywkę zapewnioną. No i tak mi dzień upłynął po prostu z nią jak do tej pory. Gdzieś tam w międzyczasie sobie ten make-up tylko zrobiłam i właściwie no nic takiego się nie działo. Zrobiłyśmy plac zabaw z klocków Lego Duplo, ale nie wiem, czy was to interesuje, no. Ale bardzo ładnie tam wyszedł. Dobra, to jedziemy na jedzonko. Są jakieś prezenty?
No, chyba nie.
A to się nie spali? Tam jest świeczka?
Chyba nie.
<laughs> Zrobisz open boxa? <laughs> Ui.
Mhm. Ciasteczka sobie wieczorem otworzymy, co?
Wieczorem?
No nie, nie będę się teraz zajmować żołądka ciasteczkiem. Jak ładnie.
A to jest takie kupne chyba.
Co? Jest napisane po polsku?
No jest.
O, ładne herbaty. Ciekawie te liście wyglądają.
No właśnie, a co to jest? To jest jakiś kwiatek?
Nie wiem, ale fajne. Nie wiem. <laughs> Mi się te lampki podobają takie.
Ale co to jest?
Uuu. Jedzonko. Pokaż swoje. Pokaż, pokaż swoje od swojej strony.
A co mam zrobić? Mój skromny posiłek.
A to jest ramen?
No co ty masz listę?
Again. Dobrze, jak czuję się naturalnie.
Jak masz się źle czuć, ja ci pomogę chętnie.
<laughs> Dziękuję, jesteś taki dobry.
Na mnie możesz liczyć, oczywiście.
Pokaż od swojej strony.
Może już jeść?
Deserek. Już jestem taka najedzona.
<laughs>
<laughs> Masakra.
Maskara.
Pokaż swój deserek. Jakie pączuszki masz. No, o, pokaż od swojej.
Pączuszki to są? <laughs> Tak samo wygląda. Proszę, z mojej strony, jak to wygląda?
No, a tak wygląda z mojej. A ty masz mandarynki. Hello, my wracamy właśnie. I będziemy iść po Amelcie. I do domku będziemy ją zbierać spać, no bo ona to wcześniej chodzi spać. A potem będziemy sobie jeszcze robić coś tam fajnego. Myślę, że coś pogramy może dzisiaj. No jeszcze potem, może jak wrócimy do domu, to wam zrecenzujemy, yy, czy było fajnie na kolacji, czy nie. Ale nam spoiler, że było. Patrzcie, co się dzieje z mężczyznami, którzy kupują kwiatki na ostatnią chwilę. Stoją w kolejce.
Jak na ostatnią chwilę? Czemu na ostatnią chwilę?
No dobrze, dobrze. To nie na ostatnią.
Zawsze takie kolejki są na Dzień Kobiet, walentynki.
Nie, ja też dostałam kwiatka, pokażę wam potem, ale nie było kolejki, mówisz.
No, bywają takie porze.
No właśnie, wcześniej. Hmm? <laughs> Ej, musimy jeszcze te ciasteczka otworzyć z wróżbami.
O, a ten. <laughs> A nie musimy jeść chyba.
<laughs> Dali już załamane. To do tej pory to chyba takie małe ciasteczko zmieścisz. Po prostu nie wiesz, jak wyglądają te ciasteczka, one są takie malutkie. Tam jeszcze w ogóle jakieś anime leciało na tym, na rzutniku, ale nie wiem jakie. Fajny, fajny klimat strasznie. Mega azjatycki, mega smaczny, podobało mi się. Okej, rodzinka się kąpie, ja tylko wam chciałam pokazać moją różyczkę. Wyjęłam na chwilę z wazonu. Nie mam w ogóle takiego wazonu do róży. Mam w takim szerokim i dosyć niskim, więc jej tam nie jest zbyt wygodnie. Mam tylko jeden wazon w domu.
E, taką dostałam z gipsówką, bodajże różyczkę. <laughs> Jakieś dziwne światło tu jest, nie wiem. E, w każdym razie ja mam nadzieję, że mała dzisiaj w miarę szybko zaśnie i będziemy mieć trochę czasu do siebie, bo jeszcze Del musi podjechać na zakupy po kilka rzeczy, bo akurat się nam pokończyły, no, no i tak. <laughs> A tutaj w ogóle w pokoju to mam tak masakryczny bałagan, po prostu po dniu zabaw, że yy, ja nawet nie chcę wam pokazywać, nie wiem, z pół godziny sprzątania tu jest co najmniej, albo więcej. No dobra, miejmy trochę realizmu, bo tu klocki były, no to wiadomo, wszystko porozrzucane, a potem już wychodziłyśmy, tu jakieś puzzle. No i też wczoraj rozłożyłam namiot, bo tak właśnie więcej siedziałyśmy w domu, strasznie go dawno nie rozkładałam i tak sobie też w nim dużo siedziała. No a tu jest nasz piękny plac zabaw. <laughs> Są takie słupki do chodzenia, piaskownica, karuzela, huśtawka, wejście, ławeczki, domek taki o <laughs> i duża zjeżdżalnia. Razem robiłyśmy, jestem dumna z naszych osiągnięć. W sumie pierwszy y, vlog jak choinki nie ma. Y, so. No, muszę to posprzątać wszystko. Tak strasznie mi się nie chce. No ale cóż, trzeba wrócić z tego świata y, romantycznego, fa- fantazy. Ja się czułam, jakbym była, wiecie, w jakimś innym świecie, bo nie wiem, strasznie dawno nie byliśmy sami tak na kolacji jakiejś. Y, I tak fajnie strasznie było, aż mi się wracać nie chciało, no ale no cóż. <laughs> Jest lepiej. Aczkolwiek jeszcze nie idealnie. A tutaj mamy jeszcze trochę naszego jedzonka, co wzięliśmy sobie na wynos. Właśnie to jest to z kurczakiem makaron z menu mięsnego. Tu jest nosek psa. Tak. W zeszłym roku nam pomagał ze śląskim jedzonkiem. A my teraz będziemy sobie jeść chyba to na pół. I potem wiem, że coś jeszcze słodkiego jest w lodówce w takim pudełku, ale nie zaglądałam tam cały dzień, więc nie wiem co. I jeszcze znalazłam coś na stole. Co to jest? Romantyczny wieczór filmowy.
Z Biedronki.
Dobry film. <laughs> Świece!
<laughs>
Popcorn i druga połówka. Brzmi jak pomysł na udaną randkę. Czyli tu jest to wszystko?
Tak, tu,
Świece, popcorn i druga połówka?
tu masz te szczyty.
Nie, czekaj, to nie, tak nie wolno. Tu będziemy.
Ach.
Otwórz mi to, bo ja mam tylko... A to się wysuwa.
No tak.
Mrr, dobra, dawaj. No i co? <laughs> Czekaj, to rozwalisz pudełko. Coś trzeba przeciąć? No, taki czarny boks.
Jakie fancy czarne. O!
Ja się czuję, otwierała jakiegoś mystery, mystery boxa.
Zes- premium. Zestaw premium.
Uuu, jejku, co to? Co to jest?
trzydzieści filmów.
<gasps> Ej, to jest zdrapka! Ej, zawsze chciałam takie coś!
Tak, proszę bardzo.
O, to jest na wiele wieczorów.
Na trzydzieści.
A my teraz jeszcze Last of Us mamy niedokończony odcinek. O, jakie super świeczu!
No to będziemy mieli na trzy lata.
Ciekawe, czy one no, nadszedł.
<laughs>
Ale słodkie i... I myślałam, że dali też popcorn, nie tylko kubeczki na popcorn.
To jest jeden duży chyba. Nie, to tam kilka.
Dwa. Ile? Dwa.
Chyba dwa, tak.
Dwa, ale słodkie. A to ja nie wiem, czy my to dzisiaj wykorzystamy. Czy w inny dzień.
Chyba dzisiaj już nie.
No właśnie, bo już jestem taka przejedzona. Jeszcze będziemy mieć yy, ten. Te, coś tam, ciasteczka. Ale to jest ładne. Romantyczny wieczór filmowy.
Bilet.
Bilety. No nie byłam w... Ostatnio raz byłam w kinie w Mar...
A pokaż strój. Kino domowe. Data. Każdy dzień jest dobry na filmową randkę.
O.
Godzina. Dowolna pora dnia slash nocy. Tytuł. Zdrap kolejny numer z propozycją filmu.
O, to jest wielorazowe. Popcornu nie dali.
Tak.
A w sumie wtedy musieliby mieć tu datę ważności.
Mamy popcorn. No tak.
Ale mamy bardzo dobry popcorn niebieski. Kiedyś wam pokażemy może. A to może ja zrobię jakiegoś vloga z użycia tego zestawu. To trzeba zdrapać. Zdrapujemy jeden? Czy dzisiaj nie zdrapujemy?
Możemy zaryzykować.
Okej, tego nie mogę odrolować. <laughs> Fajne. Podoba mi się. Słodkie strasznie. A osta...
<laughs> Zdrapkę? dwadzieścia pięć filmów na romantyczny wieczór. Hmm.
Brzmi, jakby te filmy tu były.
No, ale to jest trzydzieści filmów.
A, dziwne.
<laughs>
Serio?
Do trzydziestu.
Hmm, dziwne.
<laughs> Zupdate'owali później.
<laughs> Okej. Okay.
Mm.
<laughs> Zrobimy jedynkę? To ja, co w sumie, bo ja się boję, że ten vlog z walentynek będzie krótki, to ja myślę, że w weekend sobie dogramy to.
Dobrze.
Pokażemy, jak fajnie wygląda popcorn w tym kubku i wtedy będzie takie pełne. Tak, ja myślę, że będziemy mieć dwie części. Dobrze, podgrzałam makaron, teraz wystyga.
Zdecydowanie.
Właściwie ty podgrzałeś.
Tak.
Dobra, to może zdrapiemy po jedzeniu. Zdrapujemy?
Tak.
Mogę ci zaoferować guzik.
O, dziękuję bardzo.
Tam jest większy. Ten większy był dla taty.
Ten. <laughs>
Mhm.
To ty może drapaj.
To drap.
Jeden.
Tylko delikatnie, żebyś nie zdrapał
Innych, tak?
innych. Mam nadzieję, że innych nie ma na liście romantycznych filmów. Ho, ho, ho.
<laughs>
Ty co, zadowolony z życia? Dobrze. Co to jest?
To właśnie miłość.
Ja bo to oglądałam kiedyś.
Ja nie wiem, nie kojarzę.
Mi się wydaje, że ja miałam to na jakimś D V D.
Au.
To obejrzymy. Tylko nie dzisiaj już chyba. Mhm. Jak romantycznie. <laughs> Słucham. Słucham. No to jak ci się podobało dzisiaj na azjatyckim jedzeniu?
No, dobre jedzenie było tam. <laughs> Żartuję.
Też z takim śpiewem mi się skojarzyło. Ktoś tak mówił. Nie wiem kto. Mi się bardzo podobał, bo ogólnie super klimat, właśnie mega fajny wystrój. Ja się trochę bałam tego azjatyckiego jedzenia, w sensie bardzo chciałam iść tam pod wiązem, bo w sumie tam chodzi właśnie od kilku lat, bo tam zawsze jest właśnie taki tematycznie strasznie te dekoracje i tak dalej. Tylko się bałam, że będą dla mnie za ostre rzeczy, a ja wiecie, no nie jem ostrych rzeczy, ale właśnie nie było aż tak ostro. Jak coś było ostre, to się po prostu zamienialiśmy, bo zawsze bierzemy dwa menu. Jedno to wegetariańskie, drugie to niewegetariańskie i się sobie tak, wiecie, wymieniamy. I no, dobre było. Del był wczoraj u fryzjera, jakoś tak dziwnie wyglądasz w kamerze, w sensie, nie wiem.
Nieuczesany.
Jakoś tak nie. Ja przepraszam, <laughs> Hiruś. Nie chciałam. Przepraszam, psinko, złodziejko. W tym koszyku nie ma jedzenia.
Guzika zjedz.
No wiesz co?
Guzik dostaniesz?
Kusi.
Tak, tak się mówi, nie? Guzik.
A z klimatów, które były do tej pory, to jak wysoko Azja stoi?
A to wolałem chyba inne klimaty.
Byliśmy na amerykańskich, P R L-owych, był boks i były śląskie, tylko że jedliśmy w domu. Tak dla mnie w sumie, nie wiem, jakoś te amerykańskie chyba tak, numer jeden było.
Ja też bym stawiał na amerykańskie.
Dobry popcorn był na przystawkę. A propos popcornu. Dobra, a jeszcze mamy te ciasteczka. O, patrzcie co Del ma. No ej, no pokaż. Wszyscy wiedzą, że, że lubisz kaczora Donalda.
Ale to już było widać.
Pokaż. Kaczor Donald. W ogóle sobie przypomniałam, bo właśnie w zeszłym roku też nagrywaliśmy vloga z walentynek, no znaczy głównie ja nagrywam. E, I tam było, że oglądaliśmy Klan odcinek. Może chcesz zobaczyć, co się zmieniło przez cały rok.
Nie.
Dobrze. U nas się zmieniło to, że mamy telewizję. O, i tam już jest PlayStation pięć. Chyba pierwszy vlog, co nagrywam. Namiocik zniknął. Otwieramy te chińskie ciastka, tylko pytanie, które dla kogo?
Wybierz losuj swoje.
Nie wiem, jakoś do tego mnie coś tak...
Okej. To otwieram.
No to otwieraj. Otwierasz pierwszy? Uuu, karteczka. Jakie to jest słodkie. No nie, karteczki się nie zjada, tak, na pół.
Coś tak łamuje jakby.
Jak oni to włożyli?
Nie mam pojęcia.
Bank pomylił się na twoją korzyść.
<laughs> A to, to jest to samo po angielsku?
Nie, tu jest the bank will make a mistake to your favor. Tam jest czas przyszły, a tu jest czas przeszły.
A, że zrobi.
Ja nie wiem, jak to...
Czyli będziesz miał więcej pieniędzy po prostu. Dobrze, dobrze. No nie jadłam takiego ciasteczka. Kiedyś gdzieś były, nie? Że i ten nos tutaj jak był. Co? Znajdę polską stronę. Będą znalezione pieniądze w pobliżu ciebie.
Też o pieniądzach widzę.
<laughs> No jest na, te w pobliżu mnie to będą twoje, ale w pobliżu to nie znaczy, że moje.
Tak, te, które bank się pomyliły mi da, tak?
Money will be found and you will be very close. Hmm.
Ej, to chyba oni się pomylili, nie tylko bank, ale też no z tym czasem przeszłym, bo tu masz czas przyszły.
Co? Nieważne, w każdym razie będziemy bogatsi w końcu. <laughs> Hiro spojrzał ciebie z nadzieją, jak podnosiłeś to ciastko. Widzicie? <laughs> On tak zrobił, tak z nadzieją. No ej, no! Robisz mu nadzieję, on nie może takich ciastek.
<laughs> To jest takie słodziutkie jak...
To jest taki jakby...
Jako oblat trochę, tylko taki grubszy.
No właśnie chciałam powiedzieć, że taki oblat.
Słodziutki.
No.
Ciasteczko z karteczką wewnątrz, którą należy wyjąć przed spożyciem.
Hmm? Ten nos wszędzie, ten nos! Jesteś, jesteś uszami i nosem po prostu.
Patrz, takie same są na Allegro. <laughs>
Za ile? No co ci szkodzi? Ile kosztują?
Złoty dwadzieścia.
Ho, kupimy sobie. Nie, spójrzcie, jakie śliczne babeczki. Ale fajne. Jest, babeczki mówię, bo tu jest druga. Tu jest nos psa. Piłka ci spadła. Mhm, współczuję. Spójrzcie, jakie fajne. Śliczne. Okej, ja właśnie już wyszłam. O, kawałek lamy i psa. <laughs> Ja właśnie wyszłam już z łazienki. Hiro koło mnie się rozwala. Więc już są kremy. W ogóle wczoraj sobie robiłam yy, wieczorem, znaczy późnym wieczorem w sumie. Jakoś o dwudziestej trzeciej skończyłam, bo coś koło tego robiłam sobie nowe paznokcie. To jest, nie wiem, jak w tym świetle ten kolor y, wygląda, ale to jest taki y, hot pink ze stopem, ze złotymi drobinkami. Tutaj jest taki złoty pyłek. Ogólnie to był miły dzień. Y, fajnie się bawiłam, fajnie było gdzieś tak sobie wyjść znowu razem. E, myślę, że jeszcze coś dogram do tego vloga, e, ale w międzyczasie i tak możecie mi napisać w komentarzach, jak wy zwykle spędzacie y, walentynki, czy robicie coś specjalnego, czy nie bardzo. My w sumie jakoś zawsze obchodziliśmy y, z Delem walentynki, w sumie już od kiedy jesteśmy razem, więc to są nasze siedemnaste walentynki <laughs> razem. No siedemnaste albo szesnaste, zależy jak tam miesiącami patrzeć. Nie jestem już teraz dokładnie pewna. No ale zwykle jakoś coś robiliśmy, jakoś fajnie spędzaliśmy czas. Pamiętam, jak kiedyś sobie wycięliśmy, e, ja właśnie pamiętam, jak na pierwsze walentynki sobie robiliśmy takie dekoracje z serduszkami w moim pokoju. <laughs> I było ich strasznie dużo. Fajnie było. No, także no, na dzisiaj e, kończę, ale myślę, że do tego vloga jeszcze coś dogram, a w międzyczasie napiszcie mi komentarz o waszych walentynkach. Dobranoc. Okej, witam serdecznie. Dzisiaj jest piętnastego luty, yy, więc to jakby drugi dzień w tym vlogu. No i jutro jest tłusty czwartek, znaczy ogólnie to jest wieczór, jest dwudziesta druga szesnaście i będę piec pączki, ale w sensie nie, że smażyć, tylko faktycznie piec w piekarniku, takie pączki z piekarnika. Już zrobiłam ciasto. Stwierdziłam, że wam jeszcze dogram po prostu coś dzisiaj. No i pieczenie pączków w sumie jest ciekawym wydarzeniem w moim życiu. Więc na razie ciasto mi już wyrosło, mam dwanaście takich kulek i teraz będę je nadziewać marmoladą. Potem one chyba jeszcze trochę rosną i potem idą do piekarnika. Że zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zawsze chciałam zrobić sama faworki, ale nigdy nie zrobiłam. Może kiedyś mi się uda. Możecie mi powiedzieć, czy wy przygotowujecie coś sobie tak własnoręcznie właśnie na tłusty czwartek? Czy w ogóle lubicie tłusty czwartek? I czy raczej kupujecie? Czy lubicie pączki? Czy przygotowujecie? Ja w tym roku się zastanawiałam bardzo mocno, czy sobie z takich kilku restauracji, kawiarni, co lubię, nie zamówić właśnie pączków, takich wiecie, bardziej fancy, z takim, takich, co mega ładnie wyglądają, z jakimiś takimi dodatkami. No ale w końcu tak wyszło, że nie zamówiłam. A te właśnie już w sumie dawno zaplanowałam, że je zrobię. No bo <laughs> nie wiem, czy to dobrze sklejam, to pewnie jest żałosne, ale trzyma się, więc spoko. Dawno zaplanowałam, że zrobię, no takie bardziej, wiecie, no mniej tłuszczu w tym jest, tak. I dla mnie to lepsze <laughs> i, i dla Amelki. A niby w smaku są dobre, więc zobaczymy. O, pokaż, co kupiłeś. Pokaż, co mi kupiłeś. Chodź, dodajmy jakiś vibe naszej starości, tak jak klan w zeszłym roku. Widać? No ty widzisz, czy widać.
Mhm.
Del kupił mi w Stokrotce krzyżówki z humorem.
Z uśmiechem.
Z uśmiechem. Aha, bo y, ostatnio jakoś nas wzięło na krzyżówki takie rozwiązywanie razem. W sumie też.
Są takie historyjki śmieszne, gdzie trzeba rozwiązać, żeby poznać.
O, pokaż przykład jakiś.
No to właśnie pokazuję.
A z tych, co już mamy.
Co się stało? Brat poprzestawiał feng shui?
Ale z tych, co już mam rozwiązane.
Nie wiemy co.
Teraz będą myśleć. Dowiecie się w następnym vlogu. Yy, pokaż z tych, co już mamy, bo właśnie tak w sumie, jak jesteśmy też u moich rodziców na obiedzie, to razem rozwiązujemy i tak śmiesznie jest. Też mam ostatnio fazę na krzyżówki, hashtag starość.
Wpadnij do mnie jutro rano, pojedziemy na ryby. Ale ja nie umiem łowić. A co w tym trudnego? Nalewasz i pijesz. <laughs>
Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. To mnie bardziej śmieszył któryś tam inny żart.
A takie ryby?
No ale właśnie coś w tym stylu.
A mnie chyba ten najbardziej się...
Ale nie wszystkie są z tymi komiksami, żebyście nie myśleli, że wszystkie. To tak, tylko te niebieskie na środku są z komiksami, a inne krzyżówki są zwykłe. Ja w ogóle na przykład nie rozumiem Jolek.
O, albo ten jest śmieszny też.
No.
Ilu was tu pracuje? Z majstrem czy bez? Z majstrem. dwadzieścia sześć. A bez majstra? Bez majstra to tu nikt nie pracuje.
No.
Takie żarciki.
Moja mama kiedyś robiła takie super mini pączki serowe. Czemu ja jej nie namówiłam, żeby zrobiła? Być może nie powinnam tam zaglądać, ale mamy dwa razy takie coś. Czekam, aż piekarnik się nagrzeje. Okej, mam coś takiego i takiego. Trzymamy krócej niż w przepisie. I mam poczucie, że troszkę się jakby przypaliły za bardzo, ale w środku są bardzo fajne. Tu jednego rozkroiliśmy, więc zostało jedenaście. Jeszcze potem będę lukier robić. Robię lukier. No ktoś bardzo marzył o pączkach z posypką. Okej, a tu mamy <laughs> gotowy efekt. Ja zmykam spać. Mam nadzieję, że będą smaczne. No i że wszystkim się spodobają.